Chcesz zdać egzamin? Dziś Ci pokażę kilka błędów, które lepiej nie popełniaj, bo na pewno oblejesz egzamin.
Bardzo częstym błędem, nie tylko na egzaminie, ale też w życiu codziennym, jest wyprzedzanie na przejściach dla pieszych. Dojeżdżamy do przejścia. Tutaj musimy zachować szczególną ostrożność, czyli patrzymy, czy nie ma pieszego z jednej, z drugiej, czy nikt się nie zbliża. Wyprzedzanie na przejściu dla pieszych, na takim, gdzie ruch nie jest kierowany, to jest no od razu przerwanie egzaminu. Zawsze o zbliżaniu się do przejścia dla pieszych ostrzega Was taki znak ostrzegawczy. Uwaga, przejście dla pieszych. W tym miejscu musicie zachować już szczególną ostrożność, ponieważ każdy minięty znak ostrzegawczy Was do tego zobowiązuje. Patrzymy, nie ma pieszych z jednej strony, z drugiej jest bezpiecznie. Tutaj błędem będzie nie przepuszczenie pieszego, który jest na przejściu, ale również wyprzedzenie na przejściu. Musicie bardzo uważać. Przejechanie obok kogoś szybciej w tym samym kierunku co wy, to już jest manewr wyprzedzania. Dość często kursanci, czy nawet kierowcy, którzy popełniają ten błąd, nie są tego świadomi, że robią coś źle. Czyli zwracać uwagę, nie ma nikogo, nie ma, możemy jechać. Teraz ten pojazd robi wyprzedzanie. W tym miejscu jak najbardziej może, bo jesteśmy już poza przejściem dla pieszych. Ale gdyby ktoś nas wyprzedzał w tym miejscu, byłoby to już wyprzedzaniem na przejściu dla pieszych. Teraz zbliżamy się do jednego z najbardziej obleganych przejść dla pieszych i tu praktycznie zawsze można spotkać pieszego. Tu musimy uważać, żeby tego pojazdu nie wyprzedzić, nie ominąć. Jest pieszy. Czekamy, aż sobie przejdzie przez nas pas ruchu. Patrzymy też w lusterko, czy ktoś innego nie potrąci. Pieszy sobie poszedł, auta ruszają. Możemy jechać. Na tym nie koniec, zaraz będzie kolejne przejście. Również dojeżdżamy do przejścia. Widzimy znak ostrzegawczy. Zachowujemy szczególną ostrożność. Auto przed nami hamuje, więc my nogę z gazu obserwujemy. Tutaj pieszego nie ma, z tej strony też nie ma. Jedziemy dalej. Za chwilę będzie takie przejście dla pieszych, gdzie chyba najwięcej jest potrąceń w Rzeszowie. Będzie to ulica Lisa Kuli. Dojeżdżamy znowu do przejścia. Jest to przejście o ruchu niekierowanym. Tutaj nie możemy wyprzedzić ani ominąć innego pojazdu. Więc zrównujemy się z jego prędkością. Nie ma pieszego, nie ma. Wjeżdżamy. A z kolei tutaj mamy przejście o ruchu kierowanym. Na takim przejściu możemy wyprzedzać. I w tym momencie jedzie jakiś sobie pojazd, przejście o ruchu kierowanym, wyprzedzamy go na przejściu dla pieszych i to jest zgodnie z przepisami, ponieważ to jest przejście o ruchu kierowanym. Mając zielone światło, skręcając w lewo, też pamiętajcie, że pieszy w tym momencie ma zielone światło. Trzeba się cierpliwie zatrzymać, poczekać, aż sobie pieszy przejdzie i ruszamy.
Pamiętajcie, zielone światło to nie jest pierwszeństwo. To jest tylko zezwolenie na wjazd na skrzyżowanie. Dojeżdżamy do kolejnego przejścia, więc nogę z gazu. Patrzymy się z jednej strony, z drugiej. Możemy wjechać. I zachowujemy szczególną ostrożność. Dojeżdżamy do przejścia, gdzie ruch nie jest kierowany, czyli tutaj wyprzedzać nie wolno. A z kolei tutaj będzie przejście o ruchu, o ruchu kierowanym. Czyli na tym przejściu wyprzedzać już możemy. Bardzo wiele kursantów, może nawet nie kursantów, ale osób, które mają prawo jazdy, nie rozumieją do końca, co to jest wyprzedzanie. Z definicji jest to przejazd obok pojazdu, który jedzie w tym samym kierunku, co my. Tutaj bardzo często ludzie wyprzedzanie kojarzą ze zmianą pasa ruchu, z włączeniem kierunkowskazów. Zaraz sobie kogoś wyprzedzimy, albo ktoś nas wyprzedzi. To będzie dobry przykład. W tym momencie zostaliśmy wyprzedzeni, a ten pojazd nie zmieniał pasa ruchu. W tamtym miejscu mógł to zrobić, to nie było zabronione. Ale gdyby nas wyprzedził w tym miejscu, gdzie jest przejście dla pieszych, jest to bardzo niedozwolone i bardzo niebezpieczne. Dojeżdżamy do przejścia. To przejście jest bardzo często uczęszczane przez pieszych, więc noga z gazu, zwalniamy. Pilnujemy się, żeby kogoś niechcąco nie wyprzedzić. Niechcąco w takim sensie, że my nie mamy go zamiaru wyprzedzić, ale on na przykład zwolnił i przejechał obok nas szybciej. Nie ma pieszego, nie ma. Możemy jechać. Teraz na skrzyżowaniu pojedziemy w prawo. Tutaj bardzo wiele osób ma też problem z pieszymi. Mamy zielone światło. Zielone światło pozwala nam tylko na wjazd za sygnalizator. Czyli wjeżdżamy za sygnalizator i obserwujemy. Nie ma pieszych. Tamta pani jest bardzo daleko, więc spokojnie możemy jechać. Ona nie była na naszym przejściu dla pieszych. Teraz będzie sytuacja ze strzałką warunkowym. Mamy czerwone światło i sygnalizator warunkowy. Czyli musimy się zatrzymać, zobaczyć, czy jakiś pieszy nie wchodzi. Jeśli wchodzi, to pozwolić im opuścić to przejście i czekamy, aż nikogo nie będzie. Tutaj bardzo dużo kierowców nie wie, jak trzeba się zachować. Niejednokrotnie miałem taką sytuację, gdy się zatrzymałem na czerwonym świetle i strzałce warunkowej, słyszałem wręcz za sobą sygnały dźwiękowe. Ktoś mnie próbował pogonić. To było widać, że on nie rozumie tego przepisu. To ma być zatrzymanie, nie zwolnienie. To działa jak znak stopu. Jak jest znak stopu, musicie zupełnie się zatrzymać, nie możecie tylko zwolnić. Niektórzy powiedzą, że oni się prawie zatrzymali, ale usłyszą wtedy od egzaminatora, że prawie zdali. Chyba to wam będzie robiło różnicę. Tutaj będzie przejście jedno obok drugiego. My sobie pojedziemy w prawo. Najpierw mamy przejście dla pieszych, nie ma pieszych z jednej, z drugiej, więc sobie wjeżdżamy. Był znak stopu, czyli zatrzymujemy się we wskazanym miejscu przed linią. Patrzymy, czy nikt nie jedzie z lewej strony i ruszamy, mimo tego, że jest pieszy na przejściu. Podejdziemy do przejścia i dopiero teraz zatrzymamy się i poczekamy, aż pieszy bezpiecznie opuści sobie przejście. Czy ten stop nie był dla przejścia dla pieszych, tylko do skrzyżowania. Teraz jesteśmy Na drodze, gdzie mamy troszkę ograniczoną widoczność, bo samochody nam przysłaniają, więc musicie też nogę z gazu. Nie ma pieszego, nie ma. Wjeżdżacie. Musicie się zawsze upewniać. Kiedyś ktoś powiedział na pomysł, żeby było mniej wypadków na przejściach dla pieszych, żeby zamalować przejścia. Jak przejścia likwidujemy, to nie będzie wypadków na przejściach dla pieszych. No poniekąd jest to jakaś racja, bo skoro tych przejść nie będzie, no to nie będzie na nich wypadków. Ale czy to pomoże? Czy nie lepiej będzie dojeżdżać do przejścia, zachować szczególną ostrożność i mieć oczy dookoła głowy? Bardzo ważne jest respektowanie znaku stop. Jak jest znak stop, to musimy się zatrzymać w wyznaczonym miejscu. Upewniamy się, nie stworzymy zagrożenia i ruszamy. Tu przy okazji wjeżdżamy w strefę zamieszkania.
Za tym znakiem prędkość, jaka nas obowiązuje, to jest dwadzieścia kilometrów na godzinę. Pieszy może korzystać sobie z całej drogi, my musimy na niego uważać. Parkować pojazdy możemy tylko i wyłącznie w miejscach do tego wyznaczonych. Postój pojazdu może być tylko w miejscu wyznaczonym.
W strefie zamieszkania, pamiętajcie, prędkość ograniczona do dwudziestu na godzinę. Jeśli przekroczycie prędkość powyżej dwudziestu, egzamin zostanie przerwany. Czyli tak naprawdę tutaj jednorazowo możemy się rozpędzić nawet do takiej prędkości jak ja teraz, do czterdziestu na godzinę i będzie to jako błąd. Ale jeśli popełnię dwa razy ten sam błąd, no to wtedy będzie już oblany egzaminu. Czyli teraz lepiej już prędkości nie przekra-, nie przekraczać. W strefie zamieszkania mamy dwadzieścia na godzinę. Jeśli prędkość byłaby przekroczona powyżej dwudziestu, wtedy mamy przerwanie egzaminu. A tu mamy przejazd kolejowy. Oglądajmy się w jedną, drugą stronę. Przejazdu kolejowego nie możemy przejechać bez rozglądania. Jednym z błędem, który przerwie egzamin, to jest przejazd przez tory kolejowe, tak jak teraz zademonstruję. Przejeżdżamy przez tory i kompletnie się nie rozglądamy. W tym momencie egzaminator jest zmuszony przerwać egzamin. Tu mamy dwudziestkę, czyli musimy jechać prędkością dwadzieścia. Nawet jakby was wyprzedzał ktoś, nie przejmujcie się tym. Nawet jakby was wyprzedzała hulajnoga, macie jechać dwadzieścia na godzinę. Teraz mamy znak stop. Musimy się zatrzymać. Tu nie ma miejsca wyznaczonego, więc stajemy w takim miejscu, żeby wszystko super widzieć i nikomu nie utrudnić ruchu.
Wyjeżdżając ze strefy zamieszkania, widząc taki znak, jesteście włączającymi się do ruchu. Co za tym idzie, musicie wszystkim ustąpić pierwszeństwa. Jak myślicie, czy ten znak na górze, ustąp pierwszeństwa, jest tutaj potrzebny?
Mamy trzydziestkę. Pamiętaj, mamy już jedno przekroczenie prędkości na koncie świadome, czyli już nie możemy więcej prędkości przekraczać, bo po drugim przekroczeniu będzie negatywnie. Mamy przejazd kolejowy. Pamiętajmy, żeby się zawsze upewnić.
I prędkość do siedemdziesięciu. Możemy już szybciej. Mamy czerwone światło, czyli wiadomo, trzeba się będzie zatrzymać. Zaraz dostaniemy strzałkę warunkową. Wtedy trzeba będzie się upewnić, czy nikogo nie ma. Jeśli nie utrudnimy nikomu ruchu, będziemy mogli przejechać. Na razie cierpliwie czekamy. Jest strzałka. Patrzymy. Na przejeździe dla rowerów jedzie rowerzystka. Musimy ją przepuścić. Rowerzystka opuściła swój przejazd. Nikt za nią nie wjeżdża. Ruszamy. Dojeżdżamy do krawędzi jezdni. Nie ma nikogo, więc jedziemy. W tym miejscu już jej drugi raz nie zatrzymujemy. Nie ma takiej potrzeby. Bardzo wiele osób ma problem ze strzałką warunkową. Jest to chyba jedna z najczęstszych przyczyn oblania egzaminu. Nie wiem dlaczego to jest takie trudne. Być może napatrzenie się na osób, które się nie zatrzymują na tej strzałce. Jest to nagminnie łamany przepis. Tu mamy też sygnalizator ze strzałką, ale to jest sygnalizator kierunkowy. Mając taką strzałkę, możemy skręcać w lewo bez żadnych dodatkowych warunków, ale to nas nie zwalnia z zachowania szczególnej ostrożności. Warto mimo wszystko popatrzeć, czy nie jest jakiś pojazd uprzywilejowany, czy ktoś się nie zagapił, żeby było bezpiecznie. I czekamy. Jak to długo czekacie, warto sobie zaciągnąć hamulec postojowy. Nawet można dać sobie na luz, puścić sprzęgło, dać odpocząć samochodowi, nodze. Dopóki widzimy, że jadą z jednej, z drugiej strony, na pewno nie będziemy mogli też jechać. Macie problemy z ruszaniem na wzniesieniu? Jeśli to jest problem, napiszcie o tym w komentarzach. Zrobimy taki prosty poradnik, jak ruszać na wzniesieniu z hamulca postojowego. Według mnie to jest łatwa rzecz, ale czasami się słyszy, że ktoś na tym potrafi nawet oblać egzamin. I ruszamy. Dużo gazu, powoli sprzęgło. Na naszej drodze jeszcze jedna strzałka warunkowa. Trzeba będzie się zatrzymać przed sygnalizatorem. Robimy zatrzymanie. Pierwszy bieg, upewniamy się, nie ma pieszych, nie ma. Strzała świeci. Jakaś hulajnoga szalona wypadła. Dobra, nie na naszą drogę, jedziemy. Napiszcie w komentarzu, czy ktoś z Was miał kiedyś problem na kursie lub na egzaminie z tym, żeby zatrzymać się na sygnalizatorze warunkowym. A jak to jest z Waszymi szoferami, z osobami, które Was wożą? Zwróćcie uwagę, czy oni zatrzymują się na strzałce warunkowej, czy oni wiedzą o takim przepisie? Cześć!